Połączenie bezprzewodowe drukarki Deon Online i terminala NextGo N trzy do jednej sieci lokalnej. Dopinam moduł Wi-Fi do portu U S B drukarki Deon. Przechodzę w ustawienia, konfiguracja, komunikacja, ustawienia portu. Porty na zero, oprócz C O M pięć. C O M pięć ustawiamy na jeden P C, pozostałe na zero. OK. Zapisuję, wracam na ekran gotowości. Następnie ponownie ustawienia, konfiguracja, komunikacja, ustawienia sieci, ustawienia interfejsu, czyli mojego tutaj modułu W LAN, Wi-Fi. Wybieramy aktywny. Nazwa mojej sieci to M A T. Hasło od jeden do ośmiu. OK. Szyfrowanie pozostawiam. Tutaj zalecamy wyłączenie automatycznego D H C P i D N S, ustawienie statycznych adresów. Więc ustawiam dla mojej drukarki Deon to sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, zero osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści pięć. Również bramę ustawiam sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, zero osiemdziesiąt, zero zero jeden. Maska w moim przypadku dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, zero. Serwer to już w zależności D N S od ustawień routera. Tutaj pamiętajmy, aby po zapisaniu wrócić w drukarce Deon na ekran gotowości. Wychodzimy po prostu z menu. Następnie na terminalu aplikacja Novitus Bill. Wybieramy menu, administracja, ustawienia, konfiguracja połączenia z drukarką. W tym przypadku łączymy po W LAN. Wybierz. Łączymy terminal z naszą siecią. No tutaj jest zapamiętana. Łączy Connected z moją siecią, e, Wi-Fi. Następnie adres drukarki, adres I P drukarki. Pamiętamy sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem zero osiemdziesiąt dwieście czterdzieści pięć. Port standardowo sześć tysięcy jeden drukarki Deon. Połącz. Połączono. Następnie wyjście. Zapisz. Nastąpi restart aplikacji B I R. Tak. E, urządzenia są sparowane. Sprawdzamy w menu o programie. Widzimy unikat, numer unikatowy drukarki Deon. Urządzenia są sparowane. Sprawdźmy jeszcze, wystawiając paragon. Towary. Tutaj testowo dodany nowy towar. Widzimy go na wyświetlaczu drukarki Deon. Razem gotówka. Akceptuj. Urządzenia sparowane.